Dziękuję bardzo. Słychać?
Myślę, że słychać.
Tutaj oczywiście nie do końca się zgodzę z ostatnią wypowiedzią. Po pierwsze, to co powiedziałem, że nawozy od listopada nie drożeją, to niewiele się mylę, bośmy nawet zdrożały sto złotych na tonę. To nie jest to wzrost istotny. Ja wiem, że były próby i tu y, ja nie chcę tu mówić o nawozach, które sprzedają pośrednicy gdzieś tam i próbują wydusić od rolników niebotyczne ceny, ale ja bym odniósł się do y, spółki Agrochem, która jest własnością bezpośrednią zakładów Grupy Azoty i tam te ceny rzeczywiście trzymają się na takim poziomie, jaki, jakim są, więc e, też, ale o sto złotych zdrożały, dwa sześćset siedemdziesiąt, dwa pięćset siedemdziesiąt, dwa sześćset pięćdziesiąt, naprawdę to są nieznaczne. Były próby, oczywiście Anwil niestety też e, zupełnie w panikę niepotrzebną wprowadził na Boże Narodzenie, rzucił cenę ponad cztery tysiące. Sam interweniowałem, że chyba zgłupieli i cofnęli za trzy dni, ale no, takie rzeczy się zdarzają, natomiast generalnie udaje się to utrzymać, to, to po pierwsze. Co wcale nie mówię, że jest dobrze, bo jest to i tak dwa i pół raza drożej niż było to rok temu. Kolejna rzecz, no to też takie mówienie, że umiera polska wieś i tak spadnie produkcja mleka. E, żeby jednak stać realnie na ziemi i patrzeć, co się dzieje, gdzie jest źle, gdzie jest dobrze, stawiać diagnozy, zaradzać temu tematowi, bo tego typu takie dyskusje to, to nie są dyskusje merytoryczne. E, wsparcie, jeśli chodzi o e, młodych rolników czy ciągniki. Tak. Generalna zasada jest taka, że jeśli jest nasycenie ciągników na jeden hektar e, stosowne, no to już dalej tych ciągników agencja nie dofinansowywuje. Po to, żeby, po to, żeby dać szansę tym następnym. E, w tej chwili coraz skromniejsze się środki finansowe na dopłaty do e, umaszynowienia. E, I to taka jest rzeczywistość, więc e, nawet te, te kilkuletnie, czy nawet piętnastoletnie te ciągniki, no oczywiście można pod, podmieniać, ale nie, nie będzie tego dużo, bo tych pieniędzy też nie ma nieskończonej ilości. To jest y, kolejna rzecz. I młody rolnik, no ja wiem, że też y, zachęta dla młodych rolników, no w najbliższym, w wspólnej polityce rolnej planujemy, tak jak zwykle zresztą, dopłaty do obszar, dopłaty obszarowe specjalne dla młodych rolników przez pięć lat, plus y, podnosimy kwotę wsparcia dla młodego rolnika dwieście tysięcy, dedykowaną młodemu rolnikowi, pomijając inne rzeczy. Ale tutaj, to tutaj tylko ostatnie powiedziałem. Ja tak idąc y, chronologicznie od tyłu, to tak, zerowy VAT, więc tutaj e, też nie zgodzę się, że rolnik traci.
Ja jestem matematykiem z wykształcenia. Nie traci. Nie zyskuje, to fakt. E, watowiec nie zyskuje. Zyskuje ryczałtowiec. I możemy tu oczywiście dyskutować o konkurencji, że jest zachwiana, ale weźmy pod uwagę to, że ten ryczałtowiec jest zwykle małym rolnikiem. Wobec tego ta konkurencja przekłada się na to. E, no tak, tylko że, e, tylko że jeśli ktoś jest watowcem, to niezapłaconego vat-u nie można zwrócić. Wobec tego można tylko, no powiedzmy tak, umorzyć VAT, który się należał. Stąd korzystają rolnicy ryczałtowi. E, I faktycznie oni zyskują w stosunku do rolników watowców, prawda? Tak to jest, ale watowcy nie tracą. Dla nich jest to obojętne. Matematycznie jest to obojętne.
Ale jest to niezdrowa konkurencja, panie ministrze.
Naprawdę nie żałujmy tym, którzy lekko skorzystają. To są zwykle drobni rolnicy i, i oni nie wprowadzają konkurencji na rynek. Niech trochę pożyją i odejdą. E, jeśli chodzi o gaz, y, i tutaj rzeczywiście jest to ten problem, o którym mówiłem. Nie będę wracał, ponieważ czynimy starania, aby włączyć do, na listę energochłonnych przetwórstwo. Również staram się o to, żeby przetwórstwo rolno-spożywcze było jak gdyby na przedostatnim miejscu przy wyłączaniu gazu w kryzysie.
O właśnie, bo to jest problem.
Ale to tak jest.
Ograniczenia.
Tak to jest, te ograniczenia na przedostatnim miejscu. Oczywiście na ostatnim miejscu jest y, socjalne, czyli ogrzewanie mieszkań, prawda? Czyli dostarczanie ciepła do indywidualnych odbiorców, ciepłowni i tak dalej. To jest ostatnie miejsce. Natomiast przetwórstwo rolno-spożywcze jest na przedostatnim miejscu. I myślę, że tutaj tak będziemy tego pilnować. Ja mam nadzieję, że nigdy nie dojdzie do skutku systemy zasilania gazem, chociaż nigdy nic nie wiadomo, bo te, te uprzedzenia z powodu groźby wojny na Ukrainie i zakręcenia całkiem gazu, no istnieją. Ja myślę, że no do jesieni będziemy w tym niepokoju żyli. Jesienią jest planowane oddanie gazociągu Baltic Pipe z Norwegii, bez tego będziemy bardziej niezależni. No niestety na razie co, póki co jesteśmy w znacznej części zależni od dostaw gazu rosyjskiego. A tu nigdy nic nie wiadomo, na wszystkie, na wszystkie warianty musimy być gotowi, chociaż właściwie y, zaczyna być już lekko lepiej, bo jak zejdzie zima, to wtedy nie będzie gaz szedł na ogrzewanie, będzie już wtedy mógł być niezagrożony dla przemysłu. No ale tu na to, na to nic nie poradzimy. Ja tylko mówię, że będzie przetwórstwo rolno-spożywcze przedostatnie miejsce. Ostatnie oczywiście jest ten socjalny cel. Kolejna rzecz to jest relacje z sieciami handlowymi. Tu padła propozycja e, takiej komisji z trójstronnej. Tak, to przymierzamy się do tego, żeby to zrobić. Chociaż nie będzie to tak łatwo jak w Niemczech, bo tam To niemiecki kapitał jest właścicielem sieci handlowych, a u nas niestety właścicielem sieci handlowych też jest niemiecki kapitał, albo inny, ale nie polski.
Tak jest. Niemiecki.
I pewnie te rozmowy nie będą takie dobre, bo zupełnie inaczej się rozmawia z tymi, którzy tworzą kapitał narodowy, ale spróbujemy to robić, jeśli będziemy skonsolidowani zarówno po stronie dostawców, rządu czy konsumentów, no być może da się coś wytargować.
Głównie niemiecki.
I tu rzeczywiście dobra podpowiedź to jest tak na pierwsze pytanie, od razu też na któreś z kolei, żeby to, żeby do tego się przymierzyć. Kolejny okres, kolejna rzecz to jest ta ustawa z siedemnastego listopada dotycząca przewagi kontraktowej. No oczywiście te trzydzieści dni na miesiąc to zamieniamy, już tam jest poprawka w Sejmie.
Nie, nie, no to, to nie jest techniczny, tak.
To jest techniczny błąd, ale tak. Natomiast ważne jest inne traktowanie spółdzielczości. Powiem szczerze, przyznaję tutaj się, że nie widziałem tego problemu, że spółdzielczość wymaga innych regulacji.
Wymaga.
I to, to jest zadanie dla mnie na dzisiaj, żeby pojechać i sprawdzić, na czym polega te trudności ze spółdzielczości, w stosowaniu tej ustawy w spółdzielczości. Jeśli...
Jest to prosta droga do rozmieniania spółdzielni mleczarskich.
Tak, tak, dlatego też temat, temat biorę, nie znam go, nie, nie potrafię powiedzieć ani teraz recepty na tego, na ten problem nie dam. Notuję i sprawdzimy, jak to tam wygląda, co, co będzie można zrobić, bo i tak, i tak będzie drobna poprawka dotycząca e, tych trzydziestu dni na miesiąc, więc może przy okazji to...
Panie premierze, deklarujemy pełną pomoc panu w tej sprawie.
Dobrze, yy, tak.
Łącznie ze mną mamy to w małym palcu, naprawdę.
Dobrze, będziemy to, będziemy zapraszać, jak zajdzie.
Prezes Massalski, który
Zaraz zajdzie potrzeba, będziemy, będziemy zapraszać. Yy, I właściwie chyba z najważniejszych spraw, yy, z najważniejszych spraw to chyba tyle poruszyłem. Yy, a z emisjami, no to niestety to już jesteśmy w tym kanale, jakim jesteśmy, nic nie wyskoczymy z niego.
A co z tymi emisjami, panie premierze?
Uprawnienia darmowe emisji C O dwa były, są podzielone i one się nie powiększą. Póki jesteśmy w takiej polityce klimatycznej Unii Europejskiej, to niestety będziemy cierpieć i płakać, chociaż bardzo dobry tutaj projekt dotyczący energii no, swojej, tak, energii odnawialnej. <clears throat> Oczywiście nie czytam teraz dosłownie całego, ale tylko chcę przypomnieć, że w tej chwili przygotowujemy, ja zobaczę, co tu jest w tej propozycji, ale przygotowujemy w tej chwili z Ministerstwem Klimatu projekt Energia dla Wsi, w której będą właśnie dotowane w sposób dość istotny zarówno energia odnawialna dla rolników w mniejszym zakresie, dla spółdzielni w większym, różnego rodzaju energia słoneczna, wiatrowa, Biogazownie, elektrownie wodne każdego rodzaju.
nie to.
Oczywiście te bardziej stabilne, więcej dotowane, te mniej stabilne, mniej dotowane. Taka, taka zasada. Niestety wiatrowa i słoneczna nie jest stabilną energią, stąd te dotacje będą w mniejszym procencie, natomiast przy biogazowniach wodnych będą to większe i taki program przygotowujemy. Będzie to znaczące wsparcie dla tych, którzy zechcą. Jest to otwarta droga dla spółdzielni mleczarskich, gdzie będzie e, można było tworzyć energię odnawialną z jednej strony w formie dotacji, z drugiej strony w formie pożyczki, no dość atrakcyjnej pożyczki, bo e, określonej na trzymiesięczny WIBOR plus pół punktu procent, pół punktu procentowego, więc te kredyty nie są na obecne czasy e, niedostępne, więc tutaj będę zachęcał i też oczywiście jest jakaś droga wyjścia i zabezpieczenia się energetycznego. To tyle, jeśli chodzi o takie szybkie odpowiedzi na te pytania i zachęcam oczywiście.
Dziękujemy bardzo, panie premierze.